Siemaneczko. Dzisiaj na warsztacie mamy taką wieżę, jakiś Weltech. Nie wiem, nie znam, pierwsze widzę. Zobaczymy, co odda. Podejrzewam, że nie za dużo. Nie będę tego ważył, bo na złomie by tam tego nie przyjęli. Z głośniku na pewno będą kabelki. I nie podejrzewam, że było coś więcej. Ten nam przeszkadza. Spróbujemy, zobaczymy. To. Jakieś robaczki tu sobie już w niej żyją. No, tu dużo. Tu za dużo nie mamy. Przód jest plastikowy. Przód jest plastikowy, reszta jest drewniana. Plastik poleci do plastików. Drewno poleci do bio. Wszystkie śrubki łapią magnes z głośnika. Dojście jest nowe. Jeden wypatroszony. Kabelki na bok. Z tej strony. To poleci do złomu. Kabelki polecą do kabelków. Drugiemu robimy taką samą sekcję.
U mnie na szczęście przestało padać, ale dzisiaj jak jechałem, to nawet grad jeszcze walił, więc pogoda nie za ciekawa. Zobaczymy, jak będzie na majówkę. Jeśli poddać, to trzeba sposobem, nie? Taki bardziej oporny, powiem wam. Uległ. To tu. Trzeba sobie dojście zrobić. Te magnesy przyciągają. Te magnesy przyciągają wkrętarkę. Nie można w tej śruby trafić za bardzo. Cudów się nie spodziewam. Ale zawsze trochę złomu wpadnie i kabelków. Nic więcej z tego to raczej nie będzie. Śrubka jedna uciekła. Śrubkę trzeba pilnować. To na śrubek, to na śrubek. Śrubki lądują w wiaderku, żeby się nie walały po warsztacie. No. Coś od czegoś. Membrana. Nie poręczę, kurde. Głośniki mamy uparowane. Bierzemy się za tego pacjenta. Weźmiemy sobie kabelki od głośników. Je poplątały, dobra. Szkoda zabawy na kabelki. Lecimy sobie stary. Znając życie, to będzie więcej plastiku niż czegokolwiek. Trochę złomu i może jakaś płytka. Ale na pewno coś z napędu.
Szkoda, że obudowa nie drewniana. Ufu, wróć, metalowa. Po co mi drewniana obudowa? Ogniska palić nie będę, żebym drewno potrzebował. Teraz chyba wszystkie. A tu jeszcze na dole dwie. Weźmiemy sobie kabelki. Nie chcę współpracować. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Uparta jak osioł. Coś tu jeszcze trzeba. Mam w miarę wypatroszone. Śrubek a śrubek. Już widzę, że są trzy zielone i jedna brązowa śrubka. No. Nie chciał współpracować. Dobra. Coś tu gdzieś jeszcze trzeba. Tu są jeszcze śrubki. Dlatego ten chciał wyjść. Powoli, powoli dochodzimy do ładu. Tu jeszcze śrubka, tam jeszcze śrubka. Trzeba w końcu posprzątać, jakoś sobie te narzędzia tu zorganizować, żeby one tak nie leżały. Będzie transformatorek. Już jest dobrze. Trochę aluminium, czyli trochę miedziuchy odda. Ten kabel wydostać. O.
No, o, o. Napęd się nie chce poddać. Wszystkie śrubki poodkręcamy. Kabelki. To sobie ogarniamy. Jak to tu siedzi? Że nie chce wyjść. To tylko od razu out. Co mam to na zamykania na taśmę klejącą było zrobione. Dlatego napędu nie będę rozbierał, bo to nie ma najmniejszego sensu. Zobaczymy tylko, czy no, samo się otwiera. Czy ten pręcik jest z nierdzewki, ale wątpię bardzo. Jeśli taka marka no name, to pewnie po kosztach robione. Musiałem sprawdzić, czy widać, bo tak was trochę inaczej ustawiłem dzisiaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Są dwa silniczki, ale będą policzone jako złom i wylądują w kubeczce z silnikami. Zobaczymy, co z nimi potem zrobimy, jak się więcej uzbiera. Czy się będzie chciało rozbierać, czy nie. Czy będzie w ogóle sens. Może się uda sprzedać. To jeszcze bardziej mikrośrubki. Chcę się dostać do tego pręta, po którym sobie jeździ. Jest tak mała ta śruba. O, puściła. Śmieci, tu mamy śmieci, tylko trzeba się tego pozbyć.
Dobra, to już tam pójdzie. Poszło. Aż miło. Dobra. O, niestety złom. To ląduje w śmieciach. To jest kawałek blachy, ale tego nie wyciągniemy. Jeszcze dwie kolejne śrubki i silniczek powinien, silniczki w sumie, bo one są połączone płytką, powinny nam zeskoczyć. Do tych śrubek to chyba jakaś waga jubilerska by się przydała, bo one takie malutkie, że ich prawie nie widać. Dobra. Mamy złomik. Da się radę pozbyć tego plastiku? Czy będziemy musieli w całości z plastikiem wywalić na złom? O, poszło. Dobra. Teraz tu się nie bawimy. Tu jeszcze mamy kawałek kabelków. Tylko wtyczka jest zalana klejem, więc jej tej końcówki miedzianej nie odzyskamy. Widziałem, że była tam miedziucha, no trudno się mówi. Dobra, lecimy dalej z kabelkami. Odpinać. Jednak brązowa płytka, nie zielona, szkoda. Pozbędziemy się tylko kabelków. A, wtyczka. To wszystko klejem pozalewane. Masakra jakaś. Kabelki. Wtyczka do śmieci. Kolejny kabelek. Wszystkie układy są pozalewane klejem też na tej płycie. Ktoś ma za dużo kleju na firmie. Dobra, zielona płytka. Kabelki. Sorry, pauzujemy na chwilę.
Dobra, bo mi się kończy miejsce w telefonie, w pamięci. Ja sobie te wszystkie płytki porozkręcam. Wyciągnę sobie tamten trafo, tą płytkę brązową w obudowie. I zaraz się zobaczymy na podsumowaniu. Wieża poległa. Robimy sobie szybkie podsumowanie. Mam nadzieję, że będzie słychać, bo zaczyna padać. Żeby się z tymi kabelkami ogarnąć. Teraz to będzie cud jakiś. Ale spróbujemy. Tu, tu, tu. I jeszcze zasilający. To się zmieniły funkcje. O. Dobra. Kabelku mamy 150 gram. Nie będę tego liczył, bo nie sprawdziłem cen. Chciałem tylko zobaczyć, ile wychodzi z takiej wieży. Jeszcze jakiś plastik się wala. Płytek mamy raz, dwa, trzy, cztery sztuki, wszystkie brązowe. 330 gram. Czyli wychodzi jakiś złoty 60 za te płytki. One są chyba po 5,50. Nie pamiętam teraz. Dobra, płytki do płytek. I oczywiście co, złomik. Tego najwięcej. Coś uciekło. Coś od czegoś uciekło. Wiecie co, nawet nie wiem, gdzie to uciekło. Dobra, mniejsza to. Złomiku mamy 754 gramy. Nie będę liczył, bo trafo nie rozebrałem. Bez sensu liczenia, bo zysku nie poznamy. Trafo ma pół kilograma, czy może z 10 deko miedzi wyjdzie. Zobaczymy, reszta będzie złomu. I 44 gramy aluminium. Opłaca się, zawsze się opłaca. No a złomie bym nic za to nie dostał, bo by mi tego nie przyjęli. A to zawsze parę groszy wpadnie. Była dobra zabawa. Dobra, ja się biorę dalej za pracę. Muszę się wziąć za ogarnianie tych płytek elektrycznych, je sobie posegregować, żeby więcej roboty potem nie było. A wy się trzymajcie. Do następnego. Na razie.